Lubisz przyjemność? A może po prostu boisz się bólu prawdy? Codziennie miliony ludzi wmawiają sobie, że należy im się chwila relaksu. I siedzą godzinami przed telewizorem, żrąc śmieci, przewijając TikToka, uciekając od życia. Ale to nie jest przyjemność. To powolne samobójstwo. Psychiczne, duchowe i fizyczne. Ciało gnije, umysł się rozpuszcza, a dusza zamiera w ciszy. Potem nagle przychodzi szok, choroba, załamanie, depresja. I zamiast odpowiedzialności jest tylko pytanie: dlaczego mnie to spotkało? Odpowiedź jest brutalna, bo zbudowałeś swoje życie na iluzji, na taniej przyjemności, która miała cię uleczyć, ale nie uleczyła. Zabiła cię szybciej niż jakikolwiek ból. Rozwiązanie? Nie motywacja, nie afirmacje. Tylko jedno. Przyznaj się, że jesteś na dnie. Dopiero tam, w brudzie i prawdzie, rodzi się nowa siła. Od dna zaczyna się prawdziwa droga. Zmieniasz nawyki, uczysz się dyscypliny, przeprogramowujesz podświadomość, tworzysz nową osobowość, która nie potrzebuje ucieczki. Bo największym przebudzeniem jest zrozumienie, że to nie przyjemność cię zabiła. Zabiła cię iluzja, że jesteś szczęśliwy.